News is bad on every TV show. So I tune in my radio.
Cześć, jestem tato Kamil, a to mój synuś.
Oskar?
Zbieramy karty piłkarskie. Mamy kanał na YouTubie, nazywa się Kolekcjonerzy. Wcześniej zbieraliśmy Hot Wheelsy, autka, zbieraliśmy karty z Pokemonów, a teraz Oskaruś zainteresował się piłką nożną i pomagam mu kolekcjonować karty. Jaka jest twoja ulubiona drużyna?
Bayern Monachium.
I z tej okazji, z tego tytułu mamy dwa takie fanowskie sety. Jeden z Bayernu i drugi z Manchesteru. Jaka tam może być zawartość, Oskaruś? Co tam się może znajdować w środku, w tych pudełkach?
Tam są 26 takich kart normalnych, a jeszcze plus 2 jest 28 kart. Tam są jakieś dwa specjalne. Jedna z podpisem, bardzo wartościowa, i jedna z autografem, bardzo wartościowa.
Znaczy to nie jest gwarantowane, aczkolwiek może się zdarzyć, że w takim właśnie opakowaniu, z tego co tutaj jest napisane właśnie na pudełku, że z odrobiną szczęścia można znaleźć kartę z oryginalnym autografem bądź kartę numerowaną. A jak wiecie, karty numerowane z autografem są unikatowe i mają większą wartość. Przepraszam. Zrobimy taki mały pojedynek, takie wyzwanie, komu się trafią dzisiaj lepsze karty, czy komuś się trafią karty z podpisem, czy się komuś trafią karty.
Autografem.
Tak jest, mamy dwa takie opakowania, zaraz przejdziemy do odpakowywania, także trzymajcie kciuki, my trzymamy też, tak, żeby nam się...
Zostawcie lajka.
Zostawcie lajka, tak, albo subskrybujcie nasz kanał. Mamy nadzieję, że nam się trafią niezłe karty, także przechodzimy do odpakowywania. Mamy wszystko przygotowane, Oskaruś zabiera się za wyciąganie kart. Sprawdzamy, co nam się udało trafić. O, tutaj już chyba poznajemy Serge Gnabry. Bardzo fajna karta, fajne te koszuleczki, bardzo mi się podobają.
Mi też.
Napastnik z Bayernu Monachium, tak oto się prezentują te karty. Piękna karta, ok, odkładamy, ciekawe.
O, ta mi się podoba.
Uuu, Leroy Sané, niestety ten gracz już nie występuje w Bayernie Monachium. Został sprzedany tego lata, ale co nie zmienia faktu, że fajna.
Mój ulubiony piłkarz.
O jest! Oscara, gwiazdor Harry Kane. Tak to wygląda. Oskarusiowi się będzie podobać.
<laughs>
No proszę, pokazuj, a nie ty się tam cieszysz, już widzisz, co tam ma.
A teraz mi się też...
Uuu, czekaj, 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 bo tu jest jakaś legenda. Mirosław Klose, mamy polski akcent, proszę bardzo, niezły traf. Świetna karta. No, dawaj, Oskaruś, dalej.
Jest Müller legenda.
O tak, no, jest jeszcze na tamten moment zawodnik pierwszego czy tam drugiego, czy rezerw, ale Na ten moment już jest legendą, tak? O, Matthijs de Ligt, mamy wspólny mianownik Manchesteru United i Bayernu. Przeszedł w tamtym chyba okienku transferowym do United. Leon Goretzka, bardzo dobry zawodnik, fajna karta. Rafael Guerreiro, też aktualny zawodnik Bayernu Monachium. A Upamecano, też aktualny zawodnik. No, Oskarusiu, czekamy na ciebie. Ty tam nie podglądaj, tylko... O, czyżby to była ta sama? Nie, podobna. Czyli to jest jakaś... Ta była jakaś lepsza wersja chyba. To jest klasyczna. Drugi raz Serge Gnabry, ale też inna wersja.
Tam jest jakaś złota karta, jakiś kolor widziałem.
Dobrze, kotusiu. Ale to... Upamecano znowu. Aha. Na ten moment chyba nie mamy.
Kimmich chyba?
Czekaj, zobaczymy. Tak, Kimmich, już dobrze rozpoznajesz.
Też mój trzeci ulubiony piłkarz, bo jak Coman wyszedł,
Tak się prezentuje to.
to był mój ulubiony piłkarz.
Alphonso Davies. Najszybszy zawodnik z Bayernu. Grający... O, Coman. Też fajna karta. Grający na lewej obronie. Daniel Perez, tego nie kojarzę, ale fajne te koszuleczki czarne. Alphonso Davies razy 2. O, następny wspólny mianownik. Ten zawodnik już aktualnie gra w Manchesterze United. Mazraoui.
Jest bramkarz.
Manuel Neuer, dobrze. To jest przekot ten bramkarz. Matthias Tel aktualnie już przeszedł do Tottenhamu, ale też fajna karta. Ma taką inną oprawę graficzną.
Jeszcze raz.
Czekaj, sobie usiądę.
Jeszcze raz. Tutaj ten bramkarz.
Neuer. Ale widzisz, mają inną... To są inne karty, nie? Ten sam zawodnik, ale inne mają oprawę. O, Lucio, to jest legenda Bayernu. To jest dobry traf, Oscar.
To mieliśmy.
To jest bardzo dobry brazylijski zawodnik Bayernu. No, pokaż, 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 co tu mamy.
Myślę, że Musiala.
Tego nie kojarzę, tego nie kojarzę. O, Oskar już widzi, Musiala.
Musiala! Musiala! Mój ulubiony.
Jest, fajna wersja, no.
Ej, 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 ej.
A co tutaj jest napisane? To jest po niemiecku. Pomocnik. Uuu, i tu już jest jakaś edycja limitowana, Leroy Sané, Leroy.
To jest ta sama, tylko że jest świecąca trochę.
Ale no, fajnie wygląda. Patrz, Oskar, jak fajnie świeci. To ona będzie chyba u ciebie na przodzie w albumie, co?
Kapitan wersja.
Uhuhu, Rafael Guerreiro.
No, nieźle, fajna karta.
Ale mam fajną koszulkę i fajnego i musiale.
Pokaż, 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 pokaż. No. Jest Musiala! Numerowana! Oscar numerowana.
Ja.
Dziesiąta karta na 400 kart, 399. Co prawda jest ich sporo, ale jest numerowana. Nieźle.
Jest taka jeszcze, tylko
I też Kingsley Coman numerowana. Nieźle. To pokażemy te karty, które są najciekawsze. Przepraszam Cię, Oskaruś. Oski boski. Aha, dobra. Według... Tu są te standardowe. Czekaj, zrobimy takie o, ujęcie. Mamy kamera lata. Jesteśmy amatorzy, robimy to dla zabawy, ale jest. I co? Pokaż twoje zadowolenie, jak Ci się podoba.
no fajnie.
Niezła paka, co? Będą na pierwszej stronie Twojego albumu.
Niezła. Naprawdę.
Zabieramy się za odpakowywanie saszetki z kartami Manchesteru. Whitley, młodzik. Jeszcze za Ten Haga.
Legenda chyba.
Uuu, Christiano Ronaldo! Jest!
Ja by chciałbym taką.
O, ale rzeźnik. Za Ten Haga występował.
No, szkoda.
O, jeden z moich ulubionych zawodników, Patrice Evra. Nieźle, fajne te karty. Peter Schmeichel, same legendy. To nie mów, że tutaj, że mam nadzieję, że to nie są te najlepsze, że to nie wyciągałeś teraz, obróciłeś te, bo żadnej numerowanej nie ma.
Ja by chciałbym takiego Ronaldo.
No, dawaj, dawaj. Fanatic Marcus Rashford, no niestety już nie jest aktualnie zawodnikiem Manchesteru.
No.
Garnacho, ale jakaś wersja świecąca. Fajna, no niestety. Zawodnik.
O!
Uuu, Ronaldo numerowana! 100 na 185 kart, proszę Państwa. Co za traf.
Ja bym mogłem się...
Piękna.
Tatuś.
Piękna karta, ale nam się trafiło. No, dawaj, Oskar.
Podpis!
Podpis prawdziwy, Luke Shaw. Niesamowite. Mamy i podpis, i numerowanego Ronaldo. No, Andre Onana też niezbyt udana kariera w Manchesterze. Jest taka, że tak powiem, o, Lisandro Martinez, jeden z moich ulubionych zawodników, Butcher.
To jest ten, to Bayernu.
O, Matias de Ligt, to tak jak mówiłem, że może nam się też tutaj trafić. Niestety emocje są, więc za dużo się nie wypowiadam o tych zawodnikach. Harry Maguire. Nie trzeba nic więcej mówić. Leny Yoro, o. I to jest Mazraoui, patrz, mamy Mazraouiego z Manchesteru i z Bayernu. Luke Shaw ponownie. Diego Dalot. W sumie wolałbym, żeby chyba był w innej drużynie niż w Manchesterze. Amad Diallo. Po tym meczu z Grimsby też nie za ciekawie. Manuel Ugarte.
To jest Garnacho. Nie.
Casemiro.
Casemiro.
Też utalentowany. O, Kobbie Mainoo. Fajnie, fajnie.
To może Bruno Fernandesza.
Christian Eriksen też nie, już niestety nie gra.
Bruno Fernandes.
O, jest! Bruno, kapitan aktualny Manchester United. Mason Mount. Aktualna siódemeczka. Marcus Rashford drugi raz.
Drugi raz.
Alejandro Garnacho. Ale tam to była jakaś wersja Antony. Aktualnie na wypożyczeniu. Joshua Zirkzee.
I ostatnia.
I ostatnia, co tu mamy? Rasmus Højlund. A już widziałem, że inny kolor koszulki. Myślałem, że może jakaś legenda się trafiła, ale pomimo tego tutaj trzeba teraz
Dwa Ronaldo.
wyciągnąć te karty, które się trafiły. Ja to mam zawsze pecha dzisiaj. I mamy Ronaldo numerowanego. Ronaldo zwykłego. Mamy Peter Schmeichel. Mamy Luke Shaw z podpisem. Ciekawy jestem. I to jest prawdziwy podpis, bo widać, że to nie jest naklejka, jest normalnie hologram z podpisem. Fajnie, lubię tego zawodnika, także się bardzo cieszę. I co tu jeszcze mamy z takich lepszych? A, i Patrice Evra, także tak się prezentują moje trafy. No, dzisiaj chyba Manchester wygrał. Na boisku raczej by Manchester przegrał, ale karty się trafiły lepsze z Manchesteru. Oskaruś? Zadowolony z trafów?
Bardzo.
Jak Ci się podobały? Które myślisz, która drużyna dzisiaj zwyciężyła, która paczka była lepsza?
Manchester.
Manchester. Trafił się Ronaldo numerowany i Luke Shaw z podpisem, no ale Twoje karty też są super. I Musiala, i Kane, także wszyscy Twoi ulubieni zawodnicy.
Nawet Kimmich.
Nawet Kimmich. To na tyle dzisiaj. Za niedługo zamówimy następny taki starter pack z Premier League i paczki nowe z Premier League, bo niedawno była premiera i nagramy też filmik, co nam się trafiło. Na dzisiaj to tyle i mówimy co, Oskar? Do widzenia, na razie, do następnego.
Do widzenia.
Pozdrawiamy serdecznie, hej!
News is bad on every TV show. So I tune in my radio.